Mamy pytanie o kolostrum. Które kolostrum Pani poleca? Jeśli chodzi o preparaty z kolostrum, to tak naprawdę mamy do wyboru czyste kolostrum albo w takich kompleksach z różnymi dodatkami. I na przykład u mnie w okresie tym jesienno-zimowym bardzo fajnie sprawdza się kolostrum z marki Pharmovit. I oprócz właśnie kolostrum wołowego w czterystu miligramach mamy tutaj również kwas foliowy, witaminę C, witaminę E i cynk. Czyli takie kombo, które będzie wspierało naszą odporność, będzie stymulowało nasz układ odpornościowy do pracy. I przyznam szczerze, że ja w ogóle bardzo lubię markę Pharmovit za to, że jest w stanie przygotować dla nas preparaty w dobrej jakości, ale też w nieprzerażającej cenie, bo jak wiemy, to często preparaty z kolostrum potrafią kosztować powyżej dwustu do trzystu złotych, a tutaj Pharmovit ma propozycję jak najbardziej do stówy, ponieważ to będzie około siedemdziesięciu złotych. Mamy tutaj sześćdziesiąt kapsułek, e, maksymalne przyjmowanie, już Wam powiem, e, i jaka jest dawka w porcji dziennej, e, do dwóch dziennie, tak, dwie dziennie, tak. Więc mamy to wtedy na miesiąc i myślę, że to jest naprawdę e, fajna e, opcja, jeśli chodzi o takie kolostrum, które nie zrujnuje naszej kieszeni. A jeśli chcecie zamówić kolostrum marki Pharmovit, zapraszam Was serdecznie na w w w kropka detektyw zdrówko kropka p l, gdzie od dwustu złotych mamy darmową wysyłkę. A ja jak zawsze jestem dla Was w sekcji komentarzy.